Dzień dobry, witam Państwa. Mamy godzinę 9:02, 25 lipca. Witam serdecznie na porannym espresso oraz na porannym meetingu w OANDA TMS Brokers. Z tej strony Adam Kurecki, witam serdecznie jeszcze raz, proszę Państwa.
Rynki cały czas są w oczekiwaniu na jutrzejsze posiedzenie Zarządu Rezerwy Federalnej, który ma podjąć decyzję o wzroście stóp procentowych w USA o 25 punktów bazowych oraz zwłaszcza na komentarz po tym posiedzeniu, na statement, który być może da wskazanie, czy ostatnie odczyty inflacji wpłynęły gołębio na członków FOMC i czy czasem nie będzie jakichś przesłanek wysunąć z wypowiedzi, wywnioskować z wypowiedzi prezesa Powella o tym, że jesteśmy bliżej już, że mamy koniec cyklu podwyżek stóp. Nigdy nie można niczego wykluczyć. Oczywiście byłoby to absolutnie sprzeczne z dotychczasową retoryką Powella, który jest raczej zeskakująco jastrzębi niż gołębi, natomiast no wszystko jest możliwe na rynkach i należy również taki wziąć pod uwagę scenariusz. Natomiast no niewątpliwie to jutrzejsze wydarzenie jest kluczowym wydarzeniem, które w tym tygodniu inwestorzy muszą wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi o dzisiejsze dane, to te dzisiejsze dane będą raczej trzeciorzędne. Zwróciłbym uwagę tylko na 10, na IFO, następnie na wskaźniki z rynku nieruchomości w Stanach o 15 Case Shiller i indeks cen nieruchomości o 15 oraz o 16 na Conference Board i Fed z Richmond, natomiast w przypadku ropy o 22:40 na stan zapasów, czyli tygodniową zmianę zapasów paliw według API. Widać więc, że to są zupełnie trzeciorzędne dane. Natomiast dziś pierwszy raz w tym tygodniu mamy szereg wyników finansowych spółek amerykańskich. No i tu te wyniki będą kształtować nastroje już raczej po sesji, bo większość z tych spółek opublikuje swoje wyniki po sesji. Mam tu na myśli o Big Techy, czyli przede wszystkim Alphabet, czyli Google, Microsoft, Verizon, Texas Instruments. Tak? Poza tym zwróciłbym też uwagę na pewno na General Motors, 3M oraz na General Electric. To na pewno są warte uwagi wyniki finansowe.
Pozostając jeszcze w temacie danych i gładko przenosząc się do wykresów, w trakcie wczorajszego rynkowego espresso były publikowane indeksy PMI. I jeszcze w trakcie tego porannego espresso ja na chwilę wróciłem do PMI francuskich, które spowodowały tąpnięcie na rynku eurodolara, który wydawał się, że od 9 rusza do jakiegoś większego wzrostu. Tymczasem można powiedzieć, PMI załamały rozpoczynającą się dopiero krótkoterminową taką falkę wzrostową, tak? Być może ona nawet byłaby średnioterminowa. Ale najpierw PMI francuski dla przemysłu 44,5 przy oczekiwaniach 46, a później usługowy 47,4 przy oczekiwaniach 48,4. Następnie niemiecki, tu bym zwrócił przede wszystkim uwagę na wstępny PMI przemysłowy 38,8 przy ostatnim odczycie 46. I to jest kolejny już niższy odczyt w ostatnich 12 miesiącach. Przypomnę, jeszcze mniej więcej w lipcu 2021, 2 lata temu, czyli w trakcie pandemii, przemysłowy PMI był na poziomie 65,9. Teraz jest 38,8, co pokazuje skalę złych nastrojów w sektorze przemysłowym w Niemczech. A jak Państwo wiedzą, no przemysłem gospodarka niemiecka stoi, cały przemysł motoryzacyjny, chemiczny i ciężki. PMI jedynie usługowy w Niemczech, no odrobinę się tu no lepiej się zachował, no bo jest cały czas powyżej 52, natomiast ten przemysłowy jest naprawdę słaby. Później już tylko potwierdzenie PMI dla strefy euro był również słaby, PMI przemysłowe z Wielkiej Brytanii 45, no i co za tym idzie również słabszy odczyt PMI przemysłowy z USA, choć tu trzeba przyznać, że było pozytywne zaskoczenie, jeżeli chodzi o przemysłowe, choć przemysł w Stanach Zjednoczonych nie odpowiada za bardzo dużą ilość, część tworzenia PKB, tam jednak usługi są kluczowe, do tego jeszcze PMI powiedzmy nie jest najlepszym wskaźnikiem, tym niemniej zwróciłbym uwagę 49 przy oczekiwaniach 46,4, tak? No i ten słaby odczyt PMI doprowadził do pogłębienia spadków jeszcze na eurodolarze. Tak to wczoraj wyglądało. Tu w trakcie espresso ta świeczka godzinowa to jest świeczka w trakcie publikacji PMI. Spadek z 1,1150 na 1,1070, później dobicie jeszcze do dołka 1,1059.
No i dochodzimy w tej chwili do 50% zniesienia ostatniej fali wzrostowej. Myślę, że przyhamujemy tu i poczekamy na Fed przy tym poziomie. Na tą chwilę nie ma czynników, które by pchały euro do góry, czyli umacniałyby euro i w związku z tym raczej to będzie w tej chwili pod wpływem dolara, czyli euro-dolar poczeka po prostu na konferencję prasową, na decyzję FOMC i dopiero tu, jeżeli byłoby odebrane to przez rynek jakoś bardziej gołębio, widziałbym zakończenie tej korekty. Natomiast, no tu też trzeba podkreślić, że na tą chwilę to jest nic innego jak tylko korekta techniczna na ten moment. Korekta, która zabrała około 50%, spadek nawet nie doszedł do szczytu pierwszej fali korekcyjnej, czyli tego trójkąta tu spadkowego. Tam była szczyt pierwszej fali korekcyjnej 1,10, 16 i można też założyć scenariusz taki, że po Fedzie jeszcze dobijemy powiedzmy do 1,10 i ten okrągły poziom się obroni i dopiero później do góry, tak? To jest jeden ze scenariuszy. Drugi ze scenariuszy, taki bardziej negatywny, jest taki, że FOMC mocno rozczarowuje, co doprowadza do, z punktu widzenia euro-dolara mocno rozczarowuje, co doprowadza do pogłębienia spadków i zniesienia w całości ostatniej fali wzrostowej, czyli spadku do 1,0840. I wtedy to już w zasadzie podważa istotę całej tej fali wzrostowej, no bo to jest taka fałka, z której ciężko byłoby się tu wydostać eurodolarowi i to jest scenariusz moim zdaniem na tą chwilę mniej prawdopodobny, ale trzeba też gdzieś z tyłu głowy pamiętać, że taki scenariusz jest możliwy. Jak się przed nim zabezpieczyć w przypadku gry na wzrost eurodolara? Po prostu ustawić gdzieś stop lossa poniżej 1,10, czyli poziomy w okolicach dopiero 1,0970 są takimi w miarę bezpiecznymi poziomami, które mogłyby tu uratować w przypadku załamania się kursu eurodolara. Ale to jest, tak jak mówię, scenariusz moim zdaniem mniej prawdopodobny. Bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest odbicie się bądź z bieżących poziomów, bądź z poziomów 1,10, 10, 1,10, 0,5 i ponowny atak na 1,1270, 1,13. Również pierwsze sygnały wyhamowania korekty technicznej na głównych parach widać również na kablu. Kabel zniósł ostatnią falę wzrostową aż w 61,8%. Jednocześnie testuje obecnie średnią 200H i linię trendu wzrostowego. Jest to dogodny moment do wyprowadzenia kontry.
No tu tak jak zawsze to bywa, tak? Albo zaryzykujemy wcześniej, potencjalnie zgarniając większy zysk, ale ustawiając też krótszy stop loss z większym prawdopodobieństwem wybicia, albo no czekamy na potwierdzenie, ale wtedy stop loss już musi być dużo wyżej i potencjalny zysk też będzie już wtedy niższy. Z par walutowych, z walut, jeszcze może dolar złoty, bo na euro złotym cały czas mamy range, natomiast ta korekta na euro-dolarze doprowadziła do wyprowadzenia również korekty na dolar złoty. Korekta, która w chwili obecnej osiągnęła poziom lekko powyżej 4, 4,0074 w tej chwili mamy. No ja powiem tak, na razie to nie ma żadnych sygnałów sugerujących zakończenie trendu spadkowego na dolar złoty. Śmiem twierdzić, że nie będzie po raz trzeci realizowana historia w postaci podejścia pod linię trendu i odbicia się. Rynki nie lubią aż takiej schematyczności. One jest powtarzalność, ale nie aż taka i trzy razy pod rząd. Dlatego widziałbym albo zawrócenie obecnie z obecnych poziomów, czyli 1,04 tam 0,2, to był maks wczoraj, i ponowne zejście na 3,94, albo po kiepskim dla euro-dolara, a dobrym dla dolara Fedzie, no podejście mocno powyżej tej linii, takie fałszywe jeszcze raz wybicie, podejście pod średnią, po 4,10 i dopiero później zejście. Na tą chwilę trend spadkowy trwa i tu należy założyć, że dalej będzie kontynuowany. Niezwykle ciekawa sytuacja się nam tu zrodziła na ropie. Ja już w trakcie wczorajszego meetingu mówiłem, że ropa przygotowuje się jednak do wyjścia górą, ponieważ po raz kolejny podeszła pod średnią dwusetkę i ma ochotę ją przebić. I rzeczywiście tak się wczoraj stało. Ropa wzrosła dość sporo, tam chyba ponad 2%, jak dobrze pamiętam, no i teraz ma poziom 79. Jednym z czynników mówi się, że no był też raport Goldman Sachsa wydany jakoś w weekend, który przewiduje deficyt wydobycia ropy, zmniejszone wydobycie w Stanach, generalnie, że w kolejnych kwartałach możemy być świadkami deficytu na rynku ropy, co będzie sprzyjać podbijaniu cen.
Niewątpliwie w krótkim terminie no taki raport nie może odwrócić trendu, natomiast w krótkim terminie może wpłynąć na nastroje rynkowe, tym bardziej, że jest wydany przez Goldman Sachs, zwłaszcza jeżeli te przewidywania co do popytu są i podaży są wiarygodne, tak? A wydaje się, że powinny być, jeżeli chodzi o taką instytucję. No i obecnie testujemy w przypadku ropy WTI, testujemy spadkową linię trendu. Ja ją może narysuję tu troszkę na inny kolor, żeby Państwo widzieli, na taki jasno-fioletowy, jasno-różowy. I ją tu pogrubię. O, może to już ta linia trendu, tak? To jest taka linia trendu poprowadzona przez lokalne szczyty aż od sierpnia 2022, poprzez kolejny szczyt listopad 2022, kolejny szczyt kwiecień bieżącego roku, no i teraz ponownie dotykamy tego poziomu, przebijamy w zasadzie, on powinno być odrobinkę wyższy, o tak. Wydaje się, że ta linia padnie. Kolejna strefa oporu to jest 83,5, mniej więcej. Między 83,5 a 83,40 to jest strefa oporu wynikająca z konsolidacji z początku bieżącego roku i z końcówki ubiegłego roku. No i tam chyba podejdziemy. W średnim terminie to jest cały czas trend boczny, natomiast w krótkim terminie wydaje się, że 83,5, 83,40 to jest jak najbardziej możliwe i to w dość szybkim czasie, a później w przypadku jego wybicia nawet pod 93, co też by po prostu sprawiło, iż ropa wygeneruje taką większą korektę całej tej fali bessy, która rozpoczęła się tuż po wybuchu wojny w 2022 roku przy szczycie 130 dolarów i spadła aż na 64, czyli przepołowiła się, no i teraz tu należy się jej chyba jakaś korekta techniczna. Natomiast nie wpływa to absolutnie na ulubiony jeszcze na początku tego roku przez inwestorów nadgaz. Tu cały czas idziemy w bok, to jest, oscylujemy w okolicy 2,70, tu nie ma żadnych sygnałów do zmiany trendu. Może kilka słów teraz na temat I jeszcze jednego towaru, jakim jest pszenica. Pszenica cały czas zaskakuje swoją siłą, przynajmniej mnie. Przede wszystkim ze względu na to, jak się zachowała w początkach tego trendu, gdzieś tam około tydzień, tygodnia, ponad tydzień temu, gdzie wydawało się, że za chwilę może tu kiepska reakcja na zerwanie porozumienia zbożowego i w zasadzie zero tej reakcji, przebywanie w okolicy 630, 650, no sprawiało wrażenie, że skoro taka informacja nie jest w stanie podnieść ceny, to zejdziemy za chwilę ponownie poniżej 600 dolarów. Tymczasem chyba rynki czekały jednak na to i oczekiwały, że no, Rosja zrywa porozumienie, ale po tygodniu Erdogan przyjeżdża gdzieś tam do Moskwy albo gdzieś tam się spotyka z Ławrowem i okazuje się, że jednak to porozumienie z powrotem jest zawarte. Na razie nic takiego nie nastąpiło. Rynki chyba na to czekały, skoro tego nie dostały, mocno pszenica wzrosła. W zasadzie od 13 lipca do wczoraj pszenica wzrosła, uwaga, 25%. To pokazuje, jak zmienny potrafi być ten towar. Wczoraj widać już było pewne zmęczenie. Przepraszam, dziś już widać pewne zmęczenie, to jest dziś świeczka dzisiejsza już, gdzie mamy jeszcze rano wyciągnięcie do góry na 776 i na razie kształtuje się nam taki wisielec, ale powiedzmy ta wczorajsza świeczka z silnym wsparciem w okolicy jej połowy jej zakresu, czyli 727, na razie będzie stanowić dość istotne chyba wsparcie, przynajmniej krótkoterminowe. Natomiast opór to są poziomy 785 do 800. Tu. Tu mamy średnią ruchową, mamy te dwa szczyty i ten poziom 800 widać już, że zaczyna oddziaływać, tak? No dobrze. Teraz zerknijmy może na indeksy giełdowe. Tam cały czas w średnim terminie cały czas do góry w przypadku rynku amerykańskim, ale krótki termin pozostajemy w korekcie technicznej. Tak wygląda Nasdaq. Nasdaq nie jest w stanie odbić po tej czwartkowej silnej przecenie. No i tak, skoro nie potrafi tego zrobić, to się zastanawiam, czy czasem nie czeka nas jeszcze pogłębienie tych spadków. Nie wiem, być może, że po prostu, nie być może, ale raczej na pewno dwa duże eventy, jakie stoją w tej chwili przed rynkiem kapitałowym w Stanach, czyli Fed oraz wyniki spółek, sprawiają to, iż nikt nie chce się wysunąć przed szereg, nikt nie chce forsować cen tylko po to, żeby za 24 godziny musieć zamykać te pozycje i to sprawia, że w krótkim terminie, czyli ostatnie 24 godziny, 48 takich tradingowych, tak, to jest po prostu krótka konsolidacja, taka wąska konsolidacja przy dołkach, takich lokalnych dołkach. No to sytuacja jest dość klarowna, bo spadek poniżej 15 450, poniżej tej belki, prawdopodobnie doprowadzi do zejścia sporo niżej. Co znaczy sporo niżej? To znaczy w kierunku tutaj wzrostowej linii trendu i średniej ruchomej. Średnia jest 55, czyli tu jakieś 15 tysięcy wtedy. Natomiast jeżeli będzie jakoś w miarę pozytywnie, to z powrotem idziemy na 16 tysięcy i testujemy ostatnie szczyty. Także rozstrzygnięcie niestety chyba albo po dzisiejszej sesji, po wynikach finansowych Microsoftu i Google'a, wtedy jakiś tam pierwszy, może większy impuls będzie w aftermarkecie, albo no dopiero jutro po Fedzie. Obstawiałbym, że to raczej to drugie, czyli że jutro po Fedzie. Zwróciłbym jeszcze uwagę na jeden indeks, rzadko pokazywany przeze mnie, indeks Russell 2000. On pozostaje w bardzo uciążliwym i męczącym trendzie bocznym od roku, natomiast ostatnia kontra byków wyprowadzona jest pod bardzo silną strefę oporu na 2000 punktów. Tu ten opór, jeżeli zostałby sforsowany, oznaczałoby to, że idziemy półkę wyżej, czyli do kolejnej strefy oporu na 2100, czyli no to jest dość blisko, ale to jest kolejny opór, a później no to już zostaje 2300, tak, 2350. Także jak ktoś lubi jakieś takie mniejsze spółki i spore zmiany procentowe, to tu z pewnością może to znaleźć. No i indeksy europejskie, na tą chwilę cały czas pozostajemy w krótkoterminowych trendach bocznych, ale przy szczytach. Tak wygląda DAX. Tak powolutku próbujemy się tu skrabać w kierunku 16 300. Rozstrzygnięcie prawdopodobnie dopiero da Ameryka.
Na tą chwilę takie indeksy jak DAX, jak Eurostoxx 50 czy CAC wskazują, że bliżej nam do ataku na szczyty i ich przebicia niż do jakiejś gwałtownej bessy, gwałtownej przeceny. Tak wygląda indeks Eurostoxx 50. Widzimy, że ceny zrobiły fałkę, lekką korektę, no i tu próbują podchodzić, tak? No, bez rozstrzygnięcia w Stanach Europa chyba nie ruszy tu w kierunku, żeby wybijać te opory, ale jeżeli tylko Ameryka nie będzie przeszkadzać, czyli jak Ameryka zacznie też zyskiwać na wartości, o ile, to prawdopodobnie sprowokuje to inwestorów w Europie do wybicia tego szczytu na Eurostoxx 50, czyli poziomu 4420. Dwie, trzy spółeczki może jeszcze na koniec, może najpierw Alphabet, czyli Google. Google, który wyhamował dość mocno swoje wzrosty i czeka na wyniki finansowe. Tu jest oczywiście kossa silna na tej spółce. Przypomnę, na początku stycznia Google było po 124, teraz jest 100, 192, od początku roku wzrost 53%. Spółka no, ogromna, dlatego też i powiedzmy ten wzrost należy uważać jako bardzo silny. Natomiast już ubiegłotygodniowa świeca, podobnie jak na Microsoftie, jest dość negatywna, tak? No bo mamy długi górny cień i zamknięcie przy otwarciu. Wydaje mi się, że wyniki musiałyby być naprawdę ekstremalnie dobre, żeby to dalej pchnąć kurs pod 200 dolarów. Kurs wyhamował przy 198 dolarach 65 centów. Okrągłe liczby lubią stanowić opór i wydaje mi się, że bardziej bym oczekiwał takiego troszeczkę schłodzenia nastrojów, korekty w kierunku 193, 184 i później dopiero ataku na 200. Natomiast jeżeli już to 200 padnie, czy teraz, czy po tej korekcie, no to przebicie takich okrągłych poziomów lubi później skutkować szybkim, silnym wzrostem i od tych 200 wtedy prawdopodobnie dość szybko się oddalimy w kierunku 220. I ostatni wykres w dniu dzisiejszym, bo już mamy 26 po, to jest Netflix. Netflix, który opublikował wyniki, które, przypomnę, były razem z wynikami Tesli. No i Netflix rozczarował inwestorów.
I to widać po kursie, tak? Ta luka bessy nie została zamknięta, to jest ta luka i w zasadzie po wynikach jeszcze spółka spadła i to jeszcze z 5%. W tej chwili lekko odbija. Myślę, że w przypadku akurat Netflixa próby podejścia w okolicy 450-455, czyli próby zamknięcia tej luki, powinny być w mojej ocenie raczej wykorzystywane do otwierania, szukania pozycji krótkich, a nie długich. Myślę, że Netflix jest jedną z takich spółek, która raczej ma mniejsze szanse na kontynuację hossy ze względu na bardzo dużą konkurencję i jednak rosnącą presję kosztową i myślę, że tu warto byłoby szukać jakiejś okazji do otwierania krótkich pozycji w rejonie 450 dolarów. Bardzo dziękuję w dniu dzisiejszym za uwagę i do usłyszenia jutro. Dziękuję.